Witam wszystkich. Zobaczcie, jak piękną mamy pogodę. Słoneczko świeci. Niestety u mnie w domu nie, jest pochmurnie. No ale nie o pogodzie, chociaż szkoda, że nie ma tego słońca, bo już by panele produkowały energię. Ale przyjdzie czas, marzec, kwiecień będą produkowały, także nie ma problemu. A dzisiaj kilka słów o pompie ciepła, która okazało się, że na dzień dzisiejszy to jest moim zdaniem zły wybór źródła ogrzewania. Dlaczego tak twierdzę? No słuchajcie, w ostatnim roku, wiadomo, już nawet od 2 lat ludzie rzucili się na te pompy, bo pompy wychodziły jak gdyby najtaniej, tak? Wychodziły najtaniej. W połączeniu z panelami w starym systemie, w starym pamiętajcie, to płacicie tam groszowe rachunki, jest ok, nie? To wtedy ta pompa wygrywa, ale tylko w starym systemie z netmeteringiem. W tym nowym systemie, który jest teraz, niestety to są plecy. Pierwsza rzecz, jeżeli planujemy pompę, to pamiętajcie, że jeżeli bez fotowoltaiki na dachu, to w tej chwili panele przegrywają z gazem. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Już nie mówię w ogóle o buforze, bo bufor na dzień dzisiejszy bez fotowoltaiki to w ogóle porażka. Bufor pewnie by wziął z 10 tysięcy kilowatogodzin, tak, na rok. Nie liczę tych jeszcze użytkowych prądu, energii, czyli trzeba byłoby zapłacić nawet w taniej taryfie. Ona gdzieś, ta tania taryfa będzie złoty 10 pewnie gdzieś tak, brutto już, nie? Bo ona będzie troszkę tańsza od tej zwykłej, która będzie złoty 30 albo i troszkę więcej. Więc 10 tysięcy miesięcznie, rocznie trzeba byłoby zapłacić za bufor, za energię. Czy kiedyś ta energia stanieje? Małe prawdopodobieństwo moim zdaniem. Więc bufor na dzień dzisiejszy jest zupełnie bez fotowoltaiki, zupełnie nieopłacalny, a z fotowoltaiką w nowym systemie to też już nie ma rewelacji. Pompa, jak Wam powiedziałem, dlaczego pompa przegrywa z gazem? Montaż pompy ciepła, takiej mówię o splicie powietrze-woda, czyli jednostka zewnętrzna, jednostka wewnętrzna. W tej chwili gdzieś 40 tysięcy, tak pewnie najmniej trzeba dać, albo i więcej, koło 40 tysięcy. Z czego tam odzyskacie, nie wiem, z 5 tysięcy, może coś tam z jakiegoś podatku, powiedzmy odzyskacie maks 10 tysięcy, czyli ta pompa ciepła bez paneli na razie będzie kosztowała Was około 30 tysięcy złotych, tak? Już po jakichś tam odpisach, dotacjach i innym jakichś tak rzeczach. Podobnie wyjdzie Was zresztą gruntowa, która będzie kosztowała 60 tysięcy z odwiertami, ale tam są większe dotacje, więc przynajmniej na starych budynkach, więc też wyjdzie Was 30-35 tysięcy złotych sama pompa ciepła z montażem.
Pompa ciepła, pamiętajcie jedną rzecz, to nie jest coś takiego jak piec gazowy, czy kocioł gazowy, jak go tam zwał, tak zwał. To jest skomplikowana maszyneria i pamiętajcie, że co roku musicie robić przegląd, bo jak nie, to nie macie gwarancji. Jak nie macie gwarancji, jakakolwiek awaria przy pompie, a wiem, akurat nie z autopsji, ale od sąsiada, kosztuje tak na dzień dobry to 1000 zł, sąsiad zapłacił 3. Co najciekawsze, nie zrobione zostało to od ręki, tylko jeszcze przez 2 czy 3 tygodnie musiał czekać. Ale zostawmy to na razie na boku. Dobrze, że było akurat to w lato, nie? Zostawmy to na boku i przejdźmy teraz do gazu. Tutaj mamy pompa ciepła 30-35 tysięcy, samo założenie. Gaz wyjdzie Was. Jeżeli macie w drodze do 20 tysięcy, powinniście założyć gaz razem z przyłączem, razem z piecem. Do 20 tysięcy powinniście się zmieścić. Jeżeli oczywiście robicie firmą, bo sami to może troszkę taniej by tam wyszło, ale to trochę, niedużo. Jeżeli z butlą, no to butla wiadomo, najlepiej mieć własną, zakopaną na działce, nie taką stojącą gdzieś, która będzie szpeciła Wam podwórko, czy tam ogródek, tylko gdzieś zakopaną w ziemi. I taka instalacja gazowa już z piecem też kosztuje do 30 tysięcy. Oczywiście zależy to od firmy, jedni zrobią Wam to za 25, a drudzy za 35. Więc zakładamy, że 30 tysięcy. Z butlą. Nie każdy ma w drodze, bo ten, co ma w drodze, to już wygrywa na starcie co najmniej dychę. Tak? Ma też bezobsługowe ogrzewanie i wygrywa co najmniej dychę. Jeśli macie swoje butle, kupujecie, czyli droższe to rozwiązanie, to jest gdzieś 30 tysięcy, cena jest porównywalna. I teraz zauważcie jedną rzecz, czyli przy montażu będziecie albo już zarobicie przy montażu, albo nie. Ogrzewanie pompą ciepła na dzień dzisiejszy jest droższe od ogrzewania gazem. Gaz jest zamrożona cena bez limitu, czyli nieważne ile zużywacie. I co najciekawsze, osoby, które ogrzewają się gazem, mają zwrot VAT-u jeszcze. Czyli jak wyszedł Wam rachunek 4000, to VAT-u tam wyjdzie prawie z 1000, to idziecie do gminy i co każdy rachunek macie prawo do zwrotu VAT-u, żeby każdy to pamiętał. Ale tylko osoby, które ogrzewają się gazem i mają to wpisane w centralnej ewidencji emisyjności budynków, czyli jak tam składaliście te deklaracje swego czasu, to jak mieliście wpisane podstawowe źródło to jest gaz, to macie teraz prawo do zwrotu. Nie te osoby, które tam mają kuchenkę gazową, nie te, ale te osoby, które ogrzewają się gazem. Jeszcze raz się powtarzam. Czyli zapłaci 4000 na rok. Za taki dom jak mój maksymalnie zapłaci 4000.
Bo to jest porównywalne z domem, który ma kolega z innego kanału. Mój dom wziął w ubiegłym sezonie 4000 kWh. Ogólnie zużyłem 6, troszkę przeszło nawet, 2 odejmuję, które jest zamrożone, nie liczę ich, 4000 kWh po nowej cenie. Ja jestem w taryfie G11 i nie będę z niej na razie tam przechodził nigdzie, bo nie ma to sensu. Czyli w tej zwykłej, podstawowej taryfie, czyli liczę po złoty 30, bo tam to pójdzie mi ta zamrożona cena 2000 kWh, pójdzie mi na prąd bytowy, ten domowy, użytkowy, a 4 przeszło tysiące, około 4000, bo w niektórych domach pompa weźmie 3000, ale w niektórych 5 albo i 6000. To zależy, jakie macie ogrzewanie, czy podłogówkę, czy kaloryfery, czy jest lepiej ocieplony, czy gorzej ocieplony, to wiadomo, każdy rozumie to, nie? Ale zakładamy, że taki sam dom, który weźmie gazu na 4000 zł, a mój dom bierze 4000 kWh po złoty 30, to jest ile? 5200. Nawet może z kawałkiem, ja tam zaokrąglam. 5200 bym musiał płacić za prąd bez paneli na dachu. Teraz ktoś powie, dobrze, ale ja sobie założę panele, w takim razie pompę i od razu panele. No nie, net billing jest zupełnie, totalnie nieodpłacalny. Teraz zobaczcie, ok, założymy, czyli 6,5-7 kW musimy założyć paneli na dach. To jest jakieś 35 tysięcy następny wydatek. Następny. Ten na gazie już te 35 tysięcy ma na rachunki roczne. Na 10 lat na gaz ma. Pamiętajcie, że gaz jest zamrożony według ustawy do 2027 roku. A może się zmienić, ta regulowana cena będzie do tego czasu, także tym bardziej, że gaz w tej chwili na giełdzie tanieje, więc gaz najprawdopodobniej nie będzie już droższy. Może tam troszkę zdrożeje, ale małe, no, na obniżkę to nie ma co liczyć, wiadomo, tak samo jak przy energii elektrycznej, nie ma co liczyć na obniżki, w razie czego to mogą być tylko lekkie zwyżki, albo się unormuje w tej cenie, w jakiej jest. Czyli zobaczcie, chcąc mieć pompę bez paneli, tracicie na montażu, na tym, że musicie co rok robić serwis, na tym, że jest to urządzenie bardziej zawodne, nie ma co ukrywać, bo jest, bo gaz w razie czego pojedziecie szybko, kupicie za 5000 nowy piec, wstawicie go, w ciągu jednego dnia możecie to załatwić i okej. Pompy tak szybko nie wymienicie, trzeba ją naprawiać, a naprawa to też kilka tysięcy, pamiętajcie. I najczęściej nie ma tej części, trzeba czekać tydzień, 2 albo 3 tygodnie. Jeżeli w lato, to okej, jeżeli w zimę mamy problem, tak? Zresztą ja Wam powiem na innym filmie, bo ja w tym roku też będę dostawiał grzejnik na wodę, taką użytkową, że w razie czego jak padnie mi pompa, to żeby mieć ciepłą wodę w domu. I tyle. I teraz zauważcie, czyli pompa ogólnie zawsze troszkę drożej wyjdzie montaż, droższe rachunki, a teraz jeżeli założymy fotowoltaikę, zapłacimy 35 albo i 40 tysięcy, bo ja zakładam, że większość ludzi sama nie założy, tak? Tylko trzeba firmą to założyć, więc wyda następne 40 tysięcy A osoba, która będzie gazem się ogrzewała, będzie miała te 40 tysięcy, może sobie w coś zainwestować, coś innego w domu zrobić, albo po prostu nie mieć nawet tych pieniędzy i co roku sobie płacić rachunki przez 10 lat. Na dzień dzisiejszy, tak jak Wam mówiłem, nawet w netbillingu pompa się ciepła nie opłaca, bo macie zwrotu tylko gdzieś w tej chwili będziecie mieli do 50% maksymalnie. To, co wyprodukujecie, sprzedacie, będziecie musieli mieć zapłacić, a będzie jeszcze gorzej. W tej chwili już ostatnia cena, co wyszła, to jest poniżej tej ceny, którą Wam musicie sami zapłacić, bo Wy musicie zapłacić prawie 70 groszy plus VAT, 85 groszy, a Wam elektrownia zapłaci bez VAT-u tylko 55 groszy. Już macie stratę, plus jeszcze przesyły wszystkie i te wszystkie inne opłaty, też lipa totalna. Więc w tej chwili macie 50 z tych, jak ja bym zapłacił 5200 i w nowym systemie miałbym panele, to by mi 2600 i tak musiałbym co roku płacić, tak? Nie jest to jakaś straszna ta, ale jaka duża inwestycja. I bym płacił za prąd tylko o 1500 zł w tych granicach mniej niż za gaz. To też jakby teraz trzeba było policzyć, kiedy to się zwróci. Na dzień dzisiejszy, przy takiej sytuacji jaka jest, wiadomo, że u nas może coś się zmienić za chwilę, to niestety, ale pompa jest przeżytkiem. I tyle. Na dzień dzisiejszy tylko gaz, dopóki go jeszcze można montować, bo wiemy, że za parę lat będzie ponoć zabronione, chociaż tak może nie tak szybko, bo jeszcze o węglu też mówili, że będą zabraniali, o ekogroszku, a na razie ludzie jeszcze montują, coraz mniej, ale montują i jakoś to się kręci. Także tyle w temacie pompy. Powiem Wam szczerze, na dzień dzisiejszy montaż pompy jest totalnie nieopłacalny finansowo. Tym bardziej, że po prostu, no, nie będę tutaj 10 razy tego samego mówił. Jeżeli bym miał dzisiaj wybierać, powiedzmy, między pompą a gazem, bym zamontował na 90% gaz z butlą swoją zakopaną w ziemi, której nie widać, no bo wiadomo, nie każdy ma przyłącze. I tyle. Także co, na daszku, pogoda ładna, jest ok. Niemcy jeszcze głowy bolą po faszingu, czyli po tym końcu karnawału. Oni bardzo hucznie to obchodzą, więc dzisiaj mało kto przyszedł jeszcze do pracy. I tak to leci, no. Na dachu też wszystko stoi, chociaż pogoda jest ładna i można byłoby robić, ale nie ma komu. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich. Trzymajcie się.